Dzień dobry, witam serdecznie moi kochani w kolejnym odcinku na szlaku. Tym razem odcinek oczywiście pod tytułem Sprzęgło na trytytki. Ciekawi odcinka, zapraszam na intro i widzimy się za dosłownie chwileczkę. Na wstępie chciałem powiedzieć, że jesteśmy oczywiście w Czechach, jakby ktoś nie wiedział. No i teraz tak. Mogę co jakiś czas przerywać nagrywanie. W sensie będzie wycięty mój głos, ponieważ kaszel mnie troszeczkę dzisiaj męczy, a nie chcę, żeby wasze uszy tak naprawdę odpadły. Więc moi kochani, lecimy z odcinkiem. Skończyliśmy <clears throat> ostatni odcinek na warszawskim wahadle, więc wiecie już mniej więcej, jak to wyglądało. No i potem, jak już mówiłem, wróciłem z powrotem na krajówkę. I jeździłem sobie od poniedziałku do piątku. No i rozwoziłem jakieś tam tego TT Plasta i tak dalej, nie? Uwaga! Się mi kichnęło. No i moi drodzy, rozwoziłem tego TT Plasta, inne te rzeczy. No i był wyjazd, że jechałem gdzieś, już nie pamiętam do jakiego miasteczka, ale jechałem sobie spokojnie. Dzień zapowiadał się naprawdę rewelacyjnie, spokojnie, nic się nie działo, nie było nic złego. Wjeżdżam na firmę, wciskam sprzęgło, chciałem wbić dwójkę i nagle trach. Sprzęgło zostało w podłodze, no i kurde, co tu zrobić? Udało mi się tak naprawdę na taki boczny parking zjechać, tam był wjazd na firmę i od razu po lewej stronie był parking dla osobówek. No taki wiecie, z takiego klepowiska. No ja tam wjechałem na ten parking. Pierwsze co, no to wyciągnąłem sprzęgło nogą, no ale to co z tego? Ja dociskam sprzęgło, a sprzęgło fu, w dół, nie? No i kurde, co tu zrobić? Myślę, dzwonię do mechaników. Mówię, słuchajcie, jest taka sprawa, że mi sprzęgło wpadło w podłogę. Gdzie jesteś i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie ogarnęliśmy, że gdzieś tam mam podjechać i czy dam radę pojechać bez sprzęgła. Ja mówię, że no, dam radę pojechać bez sprzęgła. I teraz taka mała dygresja. Jakiś czas temu był filmik, w którym mówiłem, że chciałem pani pomóc i wytłumaczyć jej, jak się jeździ bez sprzęgła. Właśnie dlatego, że wtedy na busach miałem taką sytuację i wiedziałem, jak to zrobić. Ale do rzeczy. Mówię, że dobra. Wytłumaczyli mi, co i jak mam robić, jak się bez sprzęgła jedzie. Na szczęście miałem lekko, tam miałem chyba tonę niecałą. Mówi tak, wbij wsteczny na wyłączonym silniku, przekręcasz kluczyk, odpalasz, będzie ci szarpać, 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 szarpać i wtedy odpali się auto i będziesz jechał. Ja mówię, no dobra. No i tak zrobiłem. Wyjechałem z tej firmy, potem oczywiście wyłączyłem silnik, jedynka na sucho Odpalam auto, szarpię, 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 odpalił i jadę. No dobra, jedynkę mam, co dalej? No najlepsze jest to, że dalej oczywiście dodaję lekko gazu, wybijam jedynkę i mniej więcej trzymałem, chyba wtedy było jakieś 2000 obrotów, około, albo 1000 coś, i próbowałem tą dwójeczkę delikatnie wbić, dodając po prostu lekko gazu. I w końcu ta dwójka wchodzi. No i macie dwójeczkę. I tak samo z każdym biegiem, tak samo jak się redukuje. No i teraz tak, dojechałem na jakiś parking, mówią tutaj zajedź, jutro będziemy myśleć co dalej. No to dobra. Wstaję rano, dzwoni do mnie dopiero po 9 mechanik, że znalazł sklep. <clears throat> Najprawdopodobniej wie, co jest grane, tylko muszę mu pokazać, co się stało. No to mu pokazałem ten pedał sprzęgła, tam się okazało, że ten pedał sprzęgła, ja jak znajdę jakieś zdjęcia, to wam po prostu pokażę tutaj na prawej stronie. Ten pedał sprzęgła ma takiego jakby taką kulkę zamocowaną do tego całego mechanizmu. I w tą kulkę wchodzi taki czop, z którym jest jakby cały ten wysprzęglik, który idzie gdzieś tam do skrzyni czy gdzieś tam, nie? No i to po prostu się rozsypało. No i mówi, słuchaj, ja ten wysprzęglik znajdę, zapytam się, czy mają. Pójdziesz, czy dasz radę wymienić? Ja cię wszystko poinstruuję. Ja mówię, no dobra, no to wymienimy i tak dalej. No i tak naprawdę zadzwonił do mnie dosłownie za 15 minut. Mówi, że mają wysprzęglik, tylko trzeba podejść. No to co? No to ja ubrałem się i idę, nie? Po wysprzęglik. No i teraz tak. Do sklepu miałem jakieś 4 km. Poszedłem, zapłaciłem, wracam. No i tam mnie chłopaki instruują, jakie klucze, jakie coś tam. Ja mówię, ale jak to założyć? Mówi, że na tą kulkę to musisz tak mocno wcisnąć. Najlepiej to kombinerkami albo czymś, ale musisz sobie poradzić. No i ja tam się, wiecie, pod autem kładłem, tam próbowałem to zrobić. Jak już tam wszystko przeciągnąłem pod silnikiem, do tej skrzyni i tak dalej, podokręcałem, no to potem oczywiście zostało mi wcisnąć na tą kulkę, nie? No i mordowałem się, mordowałem się, mordowałem się, ale w końcu się udało wcisnąć. No i dobra, mówię, że zrobione, pojechałem się załadować, tam rozładować, już nie pamiętam dokładnie. No i ile minęło? Może tydzień, półtorej, jadę autostradą A4. Nie, przepraszam, obwodnicą Warszawy. I nagle ja, wiecie, chcę zredukować z piątki na czwórkę, wciskam sprzęgło, jeb, znowu to samo. Mówię, ja pierdzielę, mówię, wysprzęglik na 100%, nie? No to tak, mówię, szukam najbliższej stacji, patrzę, jest Orlen. Zjechałem na Orlen, no i wiedziałem, jak wysprzęglik działa. No to stwierdziłem, skoro wiem, jak działa, wiem, o co chodzi, wiem, co jest zepsute i tam znowu ten czop wyskoczył. Z tej kulki spadł. Ja mówię, ty, a jakby zrobił tak, żeby to wcisnął na hama, bo wiadomo, ja wcisnę parę razy sprzęgło i to wypadnie, bo to pękało, nie?
Ale jakby to trytytkami spiął, mówię tu z jednej, z drugiej, z trzeciej, z czwartej, mówię, może by działało. No i poszedłem na tego Orlena, pytam się, czy mają trytytki. Moi kochani, na trytytki to spiąłem, żeby was nie skłamać, 4, może 5 trytytek założyłem. I co najlepsze, pojechałem się rozładować, załadować, wróciłem na bazę, oni mi tego nie zrobili, ja się w sumie nie mogłem doprosić, żeby mi to zrobili. I jeździłem z tym jakieś 3 tygodnie, coś takiego. No i najlepsze jest to, że po tych 3 tygodniach w końcu oni na bazie mi to zrobili. Jakoś to, nie wiem, czy mówili, że przyspawali, czy coś, nie? Mówię, spoko. Pojeździłem 2 miesiące i to się znowu rozwalało. Wtedy ja już znowu, ja te trytytki miałem, nie? W tym aucie. I najlepsze jest to, że ja no te trytytki to znowu złapałem i czaicie, że to tak naprawdę działało aż do tego czasu, aż się zwolniłem. Jakieś pół roku jeszcze. Pół roku jeździłem na sprzęgle na trytytki, bo mechanicy nie potrafili tego naprawić, a taka prowizorka po prostu dała radę, nie? Także no tak to wyglądało. Ale ogólnie tam był problem taki, że mechanicy robili jedni dobrze, inni gorzej. Tak jeszcze taką bonusową taką historyjkę wam dopowiem, jak kiedyś jechałem z ciężkim towarem, miałem palet chyba 3,5 tony. Podkreślam, że to był bus do 3,5 tony, nie? Znaczy w papierach oczywiście tak miał, ale miał więcej. No i teraz tak. Najlepsze było to, że ja z takim towarem jeździłem bardzo często i tam po prostu klocki, tarcze, wszystko się paliło bardzo szybko, bo duże obciążenie. Retardera nie było, jak trzeba było hamować, to się po prostu deptało, nie? No i wymieniałem klocki tam co 3, co 4 miesiące w firmie. <clears throat> No i ten mechanik mówi, co ty z tymi klockami robisz? Jesz je na tych postojach, czy co? Ja mówię, że no nie, no mówię, no to tak jeżdżę, mówię, no to co ja ci poradzę? A mówię, a jakie masz ładunki? Ja mówię, no po 2, po 3, po 4 tony czasami się zdarzają. No i on gdzieś tam do tego szefa dzwonił i mówił, że mówi, on nie będzie tyle razy tych klocków zmieniał, bo mówi, chłopie, to jest nieopłacalne, dawajcie po prostu jakieś mniejsze ładunki, lżejsze, bo po prostu chłopak to komplet, 2-3 komplety tarcz to on w ciągu roku zużyje. No i potem poszli po rozum do głowy trochę i te ładunki miałem lżejsze, nie? Ale też, wiecie, głupi łeb, kurde, człowiek się dawał, zamiast normalnie jeździć z normalnymi ładunkami, powiedzieć, że nie pojadę, bo jest za ciężko, tak dalej, to człowiek, wiecie, pasami spinał i jechał, nie? I dobrze, że się nic nie stało, bo jakby coś się przecież stało, no to pierwsze co, no to jaki towar, dlaczego jechałem autem, który ma w papierach wpisane do 3,5 tony, dlaczego ja jechałem z takim towarem i tak dalej, problemy, masakra, masakra. Nawet jakby był wypadek, to by była moja wina, no bo nawet nie chcę o tym myśleć. Także moi kochani, tak właśnie wyglądała jazda Ze sprzęgłem na trytytki. No było ciekawie. To nie powiem, że nie puści mnie ktoś tutaj. Puści mnie elegancko. No i moi kochani, myślę, że to by było na tyle. Nie wiem, czy długa historia wyszła, czy krótka. Mam nadzieję, że się podobała. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, czy Wam się seria podoba. Czytam komentarze, jest mi bardzo miło, że tamte odcinki Wam się podobają. Powiedzcie, jak ten odcinek Wam się spodobał, jakieś Wasze przemyślenia może na ten temat. No i co? Zapraszam Was do kolejnego odcinka, a tymczasem żegnam się z Wami. No i co? Trzymajcie się. Pozdrawiam, Suchy Trucker. Na razie, cześć.